Moi drodzy, słuchajcie, jesteśmy w Wielkopolsce ponownie w tym roku. Dzisiaj z Martyną i Robertem po niesamowitym weselu, bo uwaga, w dużej mierze części transowym, bo słuchajcie, Robert i Martyna właśnie są fanami nie nikogo innego, tylko Armina Van Buurena, dobrze znanego w Polsce.
Dokładnie.
No i słuchajcie, no jak samopoczucie po imprezie w ogóle?
No niesamowite, jesteśmy dosłownie zaskoczeni tym, jak to się wszystko odbyło. Wszystko przebiegło idealnie. A zwłaszcza ta końcóweczka, no to po prostu my z Martyną się rozpłynęliśmy wręcz.
No nawet nie taka końcóweczka, bo to już w zasadzie chyba prawie od pierwszej
Było ekstra.
Tak, dokładnie.
30.
Może mi się zlewać, bo po prostu ja jak polecę przy Arminie, to odpływam, także...
No ale słuchajcie, pierwsza 30 i no praktycznie do końca, nie? Do czwartej godziny ponad udało się w takich klimatach polecieć.
Mhm. Dokładnie. W sumie od początku nam się udało w tych klimatach polecieć tak delikatnie, nie?
No właśnie, bo słuchajcie, to jest też bardzo fajna taka, myślę, tip dla osób, które mają jakieś swoje klimaty muzyczne, bo Martyna i Robert odważyli się tak, pierwszy taniec Armin, tort Armin,
Pójdzie z Armin. <laughs>
Armin, tak? I co? I wszystko się zgrało i było naprawdę...
Było idealnie, mieliśmy gdzieś tam obawy na początku, że może osoby starsze mogą tego nie docenić, nie zrozumieć, że to, co to jest za sieczka po prostu, że tak powiedzmy, ale...
Ale stwierdziliśmy, że to jest nasze wesele.
I to jest muzyka, która nas połączyła, ponieważ Martyna, zanim ją poznałem, słuchała metalu, a w tym momencie słucha Armina, to jest w ogóle dla mnie zaskoczenie.
No właśnie.
I powiem wam wprost, jak mogę wam dać radę na przyszłość, to nie bójcie się swoich wizji na wesele, bo to jest wasz dzień. To nie jest dzień, no dobrze, goście się bawią oczywiście, tak? Ale to wy się macie bawić jak najlepiej. I wy macie czuć to poruszenie przy muzyce, którą kochacie.
No i słuchajcie, no i chyba więcej to już ja nie mam nic do dodania. Poniekąd myślę, że połączyła was muzyka. Wy jeżdżą nas...
Nie no to... Ja prawie przy pierwszym tańcu się popłakałem, dobrze, że był dym, tylko szkoda, że tak nisko. <laughs> No.
Słuchajcie, bardzo wam dziękujemy, naprawdę niesamowita impreza. Bardzo się cieszymy, że ponownie mogliśmy się spotkać. Pierwszy raz widzieliśmy się u Kasi i
Super, drugi raz, no. Dokładnie.
Dawida.
Dawida.
No ja myślę, że w niedalekiej przyszłości się spotkamy.
Może na jakimś, może na Asocie miejmy nadzieję, żeby się, trzymajmy kciuki, żeby się odbył w przyszłym roku.
Dokładnie. No. Dokładnie. No właśnie, nie? Ale to wtedy tak już... Dokładnie.
Dzięki wielkie, pamiętajcie, że warto się kierować waszymi uczuciami, tym co chcecie, bo to jest wasz dzień i można to osiągnąć. Dzięki!
Trzymajcie się, hej.
Cześć!